Jeżeli szukacie idealnego kolimatora do waszego pierwszego pistoletu, zostańcie do końca. Vortex wypuścił nową serię kolimatorów zamkniętych. Są to modele Vortex Defender CCW oraz Defender ST. A co wyróżnia te kolimatory? No przede wszystkim znany już od bardzo dawna specjalny front Defendera, dzięki któremu możecie przeładować wasz kolimator o dowolną powierzchnię, nie obawiając się o zniszczenie waszego szkła. Drugą sprawą jest to zasobnik na baterię, który mieści się na zewnątrz z boku waszego kolimatora, dzięki czemu macie bardzo łatwy do niego dostęp w razie W, jakby wam się wyczerpała bateria. A jeżeli już jesteśmy przy baterii, to raczej wam się ona nie rozładuje, chyba że naprawdę będziecie mieli pecha sporego, albo będziecie strzelać głównie w nocy, ponieważ na górze tego kolimatora znajduje się panel solarny, dzięki któremu kolimator ten wytrzyma nawet 150 tysięcy godzin. Mamy trzy znaki celownicze. Mamy kropkę 3 MOA, następnie okrąg 32 MOA oraz połączenie jednego jak i drugiego. Obsługa tego urządzenia jest bajecznie prosta. Mamy dwa przyciski po lewej stronie, plus oraz minus, do ustawienia natężenia waszego podświetlenia oraz do zmiany krzyża. A to, co warto jeszcze wspomnieć, to oczywiście dożywotnia gwarancja na wasz sprzęt, a więc jeżeli uznajmy, że się na niego zdenerwujecie, albo on was zdenerwuje i zaczniecie sobie tak przeładowywać, nie daj Boże, by się coś stało, to dożywotnia gwarancja VIP wszystko wam ogarnie.